Hej, witam Was wszystkich w kolejnym filmiku i dzisiaj chciałabym Was zaprosić na filmik o moich ulubionych takich letnich dodatkach, które towarzyszą mi praktycznie każdego dnia i non-stop po nie sięgam i to są moi tacy ulubieńcy, których najchętniej, gdybym mogła, to bym nosiła non-stop, a niektóre noszę non-stop, więc jeśli jesteście ciekawi, co to są za rzeczy, to zapraszam Was do oglądania. Na samym początku pokażę Wam rzecz, która mi towarzyszy non-stop. Jest to pleciona torba. Ona jest na takim też plecionym pasku. Ja tutaj mam ją <laughs> trochę związaną, ponieważ jest ciupinkę przydługa. I jest to taki, uważam, idealny letni dodatek, który też dopełnia całą stylizację i też dodatkowo bardzo fajnie wygląda. No jest to troszeczkę wymagający produkt, ponieważ jest biały i trzeba go raz na jakiś czas wrzucić do pralki i uprać, natomiast wszystko idealnie się odpiera. Wiecie co, szczególnie tutaj ta część, która jest noszona przy ubraniu, to po prostu od jakichś jeansów czy jakichś ciemniejszych rzeczy potrafi się trochę zabarwić, ale generalnie daje radę. Ja mam ją już drugi sezon i naprawdę bardzo dobrze się sprawdza. Jedyny minus jest taki, że ona tutaj nie ma żadnego suwaka. Miała zatrzask, ale on się delikatnie, można powiedzieć, popsuł, więc w tym momencie jest taka, no taka wiecie, no jakichś tam mega wartościowych rzeczy na wierzch nie wkładam. Tym bardziej ona też jest mała, więc w nią się zbyt wiele rzeczy nie zmieści, więc nie mogę ją napchać, bo później ona, wiecie, wygląda o tak, nie? Ale niemniej jednak bardzo ją lubię i zwraca na siebie ta torebka uwagę. Kolejne rzeczy, które Wam pokażę, to może pokażę Wam buty. Nie będę Wam jakoś ich mega mocno pokazywać, może zrobimy tak, gdyż no, są to buty używane non-stop, więc trochę są przybrudzone, ale są to klapki białe. Powiem Wam, że ja te klapki kupiłam chyba w zeszłym roku, mam je drugi sezon i to są klapki, które kupiłam w CCC, właśnie zwykłe białe, trochę taki model przypominający Birkenstocki. I muszę Wam powiedzieć, że to są chyba najwygodniejsze klapki, jakie kiedykolwiek miałam. Naprawdę one są mięciutkie, te paski są takie bardzo elastyczne, plastyczne, nie są to takie plastikowe klapki. Dodatkowo ta podeszwa też jest miękka, jest przyjemna dla stopy. Stopy się też nie pocą w tym. Są te klapki dosyć szerokie, ja mam dosyć wąską stopę. Niemniej jednak Niemniej jednak fajnie wyglądają i ta stopa mimo wszystko się trzyma. Także ja bardzo, bardzo często zakładam te buty. Można powiedzieć, że praktycznie codziennie, chyba że moja stylizacja jest trochę inna i nie bardzo te klapki pasują, ale generalnie najczęściej wybieram właśnie te. I jeszcze pokażę Wam kolejne klapki, które też bardzo lubię nosić i też bardzo fajnie się sprawdzają. Są to takie klapki, one są tutaj z plecionki, a tutaj mają taką fajną, trochę taką zamszową kokardę. Też bardzo fajnie wyglądają, no i oczywiście, wiecie, do torebki też pasują, też bardzo fajnie się zgrywają, bo to jest taki letni klimat. Następne rzeczy, które Wam pokażę, to są rzeczy, które nas jakby już trochę chronią od słońca i bardzo często, jeśli wiem, że będę narażona na słońce przez dłuższy czas, czyli na przykład, nie wiem, nad wodą czy na jakichś spacerach, zawsze staram się zabrać nakrycie głowy. I bardzo często, znaczy właściwie zawsze jak jadę gdzieś nad morze, nad wodę, to zakładam kapelusz. Zwykły, taki mały, słomkowy kapelusz. Ja bardzo lubię siebie w takim modelu i bardzo dobrze się w tym czuję. Dodatkowo on, wiecie, trzyma się głowy. To nie jest ten taki kapelusz z takim dużym rondem, więc nawet jeśli jest jakiś większy wiatr, to on nam się non-stop nie rusza i nie zwiewa. Więc ja bardzo często właśnie też nad wodę, czy gdzieś jak się, nie wiem, w ogródku siedzi na grillu czy coś, to bardzo często właśnie sięgam po ten kapelusz, ale jeśli jestem bardziej na sportowo i też jest jakaś inna aktywność fizyczna właśnie, która wymaga też jakby przebywania non-stop na słońcu, a wiadomo, trzeba chronić, bo można naprawdę nabawić się niefajnych rzeczy przez słońce, to jest czapka. Zwykła czapka z daszkiem. Ja Wam ją teraz założę, chociaż właściwie to używam zazwyczaj takiej czapki, jak mam związane włosy, więc trochę komicznie to może w tym momencie wyglądać do tych pofalowanych włosów. Niemniej jednak najlepiej się czuję w takiej czapce w klasycznym jakby kroju i modelu. Dodatkowo kolor też czarny, do wszystkiego pasuje. Więc to są te dwa nakrycia, które najczęściej używam. Mam jeszcze oczywiście taki, wiecie, kapelusz z takim dużym, typowo plażowym rondem, który jest bardziej taki plastyczny. Natomiast to zakładam już stricte w takie miejsca, nie wiem, typu nad morze, jak gdzieś właśnie jadę, to jest taki dodatek, który zabieram w jedno jakby docelowe miejsce, ale to nie jest na zasadzie takiej, że jak jadę gdzieś nad wodę, czy tak jak mówiłam, gdzieś do ogródka, na grilla, czy coś, to po prostu go ze sobą biorę, bo po prostu on nie pasuje i dziwnie bym się czuła w takim <laughs> wielkim plażowym kapeluszu. Także ten kapelusz mały jest takim moim dodatkiem, po który najczęściej sięgam. No i oczywiście, jeśli chodzi o dodatki, będąc w tym temacie, to są okulary, jedne i drugie. Może te Wam tak bardziej <laughs> będę mogła nimi operować, bo nie są lustrzane. Okulary przeciwsłoneczne. Ja się z okularami przeciwsłonecznymi w lato, jak tylko już się zaczyna słońce, nie rozstaję się, nie mogę, po prostu oczy mnie bolą, oczy mnie mi łzawią, ja jestem po prostu ślepa, jak nie mam okularów przeciwsłonecznych, także zawsze te okulary muszę mieć. Te okulary to są chyba okulary, które najdłużej mam i powiem Wam, że są bardzo wytrzymałe. Te okulary mam z Avonu. One oczywiście mają filtr, także nie są to takie gołe okulary. Te lustrzane to są bardziej takie, można powiedzieć, gołe okulary. Tutaj zdecydowanie widać, że to oko szybciej się męczy, ale to są okulary takie bardziej gadżeciarskie <laughs> do założenia na krótko, ale dają radę. Bardziej zdecydowanie częściej też sięgam po te okulary, dlatego że one tutaj mają plastikowe te noski, więc jak ja sobie założę te okulary, wiecie, na głowę, to potem jak je ściągam, to mi nie wchodzą włosy w to. I to mnie strasznie irytuje i denerwuje, bo ja w lato też bardzo często okularów używam później jako opaski, więc też po prostu rzadziej po tamte sięgam. Niemniej jednak to są dwie pary, które używam non-stop na przemian. I teraz już przejdziemy do biżuterii. Na początek pokażę Wam zestaw takich kolczyków. To są przeróżnego rodzaju takie kolczyki koła. Jedne też mam na sobie. Powiem Wam, że całe lato po prostu chodzę, można powiedzieć, w jednym modelu kolczyków, czyli są to koła. Czasami tylko zmieniam właśnie sobie model. Bardzo upodobałam sobie ten model kolczyków. Pasują praktycznie do wszystkiego, są takie subtelne, bardzo ładnie wyglądają, nie przeszkadzają, bo to są też mniejsze koła, więc raczej palec nam nie utkwi ani nic innego, żeby nam, nie wiem, pociągnęło ucho. Dodatkowo też mi się one bardzo podobają, uważam, że fajnie, fajnie wyglądają, a zresztą pasują do wszystkiego, więc super. I ostatni Ostatni dodatek jest to taki naszyjnik z muszelek, też typowo letni dodatek. On tak też nam ożywia tą stylizację. Wystarczy właśnie coś takiego i już ta stylizacja robi się zdecydowanie bardziej lekka, letnia i też nabiera takiego smaczku. Nie mam więcej, jeśli chodzi o tych muszelkowych motywów, żadnych bransoletek, tego typu rzeczy. Uznałam, że naszyjnik to jest wystarczający muszelkowy dodatek, który jest mi potrzebny, bo też wiecie co, nie lubię się jakoś specjalnie obwieszać latem w biżuterię. Także naszyjnik to jest coś, co noszę cały czas, ten mam, nie zdejmuję i po prostu czasami sobie dokładam ten typowo taki letni. I mi to w zupełności wystarczy, żadnych raczej bransoletek nie noszę. I to były wszystkie dodatki letnie, które chciałam Wam pokazać. Dajcie znać, co jest takim Waszym nieodłącznym elementem, jeśli chodzi o właśnie dodatki latem. Ja Wam pokazałam takie dodatki, po które właściwie sięgam non-stop, których non-stop jakby chodzę, zakładam. I jak przychodzi dany moment, to są rzeczy, po które najczęściej sięgam. Wiadomo, że nie chodzimy non-stop w tym samym, tak? Ale mamy takie rzeczy, które są naszymi ulubionymi i te rzeczy właśnie takimi są dla mnie. Jeśli Wam się filmik spodobał, to oczywiście zostawcie kciuka do góry. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i bloga, do którego linki znajdziecie poniżej. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!